Siema, gracze! Jeśli uważasz, że gaming to twój świat, to sprawdzimy, ile naprawdę wiesz. Gotowi? Let's go! Zasady takie jak zawsze. Masz 3 sekundy na każdą odpowiedź. Notuj punkty i wpisz swój wynik w komentarzu. Proste, co nie? Pytanie pierwsze. Która gra była najlepiej sprzedającą się w 2023 roku? Hogwarts Legacy. Jeśli zgadłeś, masz plus jeden punkt. Let's go! Kolejne pytanie. Która postać jest znana z legendarnego tekstu?
It's me, Mario!
Łatwizna. Oczywiście, poprawna odpowiedź to Mario. Klasyczek. Pytanie trzecie. Jaka gra zapoczątkowała trend Battle Royale? Odpowiedź to PUBG. To tam zaczęła się prawdziwa Battle Royale mania. Zostaw lajka.